Płaca minimalna bez zgody. Rząd podejmie decyzję sam. Coroczne negocjacje w sprawie wysokości płacy minimalnej, które toczą się w Radzie Dialogu Społecznego RDS, ponownie zakończyły się bez porozumienia. Tym samym stało się zadość swoistej tradycji, w której dialog społeczny, jak wielu jego uczestników podkreśla, bywa często jedynie fasadowy. Kulisy tej corocznej wojny o płacę minimalną i reguły gry pokazaliśmy bezkompromisowo, ujawniając zyski i straty wszystkich stron oraz brudną politykę, która za tą niezgodą stoi. Na stole negocjacyjnym leżały trzy kluczowe propozycje, każda odzwierciedlająca odmienne interesy i obawy stron. Związki zawodowe, walczące o jak najwyższe podwyżki dla pracowników, postulowały ambitną kwotę 5020 zł brutto. Po drugiej stronie, reprezentacje pracodawców, zaniepokojonych rosnącymi kosztami pracy, opowiadały się za bardziej ostrożnym wzrostem do poziomu 4716 zł brutto. Rząd natomiast, pełniący rolę arbitra, ale także cichego beneficjenta każdej podwyżki ze względu na zwiększone wpływy do budżetu, zaproponował kwotę 4806 zł brutto. Wobec braku konsensusu w RDS, gdzie od dekady nie udało się wypracować wspólnego stanowiska, zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, to rząd zyskuje prawną legitymację do samodzielnego ustalenia wysokości płacy minimalnej. Oznacza to, że rządowa propozycja 4806 zł brutto staje się punktem wyjścia, a zarazem dolną granicą dla ostatecznej kwoty. Zgodnie z ustawą o minimalnym wynagrodzeniu za pracę, wysokość płacy minimalnej na kolejny rok musi wzrosnąć co najmniej o prognozowaną inflację. Istotne jest jednak to, że prawo to nie przewiduje żadnego górnego limitu dla podwyżki. Daje to rządowi szerokie pole do manewru i pozwala na podjęcie decyzji, która może być wyższa niż pierwotnie przedstawiona propozycja. Historia zna takie precedensy, co sprawia, że ostateczna kwota wciąż pozostaje kwestią otwartą. Pensja minimalna 2026 roku. Kiedy poznamy ostateczną kwotę? Cały proces ustalania płacy minimalnej przebiega według ściśle określonego harmonogramu, który dyktuje rytm corocznego spektaklu. Ten mechanizm, w którym brak porozumienia stał się normą, a ostateczna decyzja spoczywa na rządzie, sprawia, że choć formalny dialog trwa, to jego faktyczny wpływ na finalną stawkę bywa ograniczony. Ostateczna kwota, choć nie niższa niż 4806 zł brutto, może jeszcze pozytywnie zaskoczyć miliony Polaków, których ekonomiczne losy zależą od tej decyzji. Marek z Luwuas, KS Meteo Biznes.